Ale jaja. Wyjechałem tyle co z węzła w Suwałkach. Prosto w jakiś korek. <laughs> Kurde. Zobaczcie, tutaj jest węzeł, w którym wyjeżdżałem, tutaj z miasta. No to ile ja tutaj wyjechałem? <laughs> Ostro. Coś tam na bombach stoi. Co tam się odwaliło już? Kurde. Co tam jest? Tak się wkopać, kurde.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Dobra, siedem minut postałem. Widziałem tam, ludzie cofali na zjazd. Ja już też miałem taki plan, ale na radiu gościu gadał, że za chwilę będą puszczać i faktycznie zaczęli puszczać, więc idzie. Ogólnie czternaście minut i w sumie nie taka strata. No. Kurde, tak się walić. Na sam początek. A ja przypomnę, że jedziemy do Wilna zrzucić mebelki. Tylko na inną ulicę. A to osobówka poszła w bandę. Aha. Osobóweczka. Osobóweczka. Myślałem, że ciężarówka czy coś. Osobówka zapierdalała chyba. No i jadymy, kurczę. Jeszcze dzisiaj mam załadunek płyty. Ze zrzutką na środę. Więc z jednej strony dobrze, bo jutro będę mógł sobie wyjechać o jakiejś godzinie dwunastej. Tak żeby jeszcze Warszawkę przejść, więc luks. Może być ta płyta. Oby tylko nie padało, bo Bo coś tutaj z lekka kapie. Ho, ho, ho. No już tam widzę, że zwalniają przed zjazdem. Tamten tydzień był koszmarny, ten zaczyna się kiepsko. Tylko że tamten zaczął się fajnie, skończył chujowo, więc tutaj zaczyna się chujowo, a myślę, że skończy się fajnie. Tym bardziej, że to jest krótki tydzień, czwartek kończę karierę, ale za to niedzielny wyjazd będzie. Niedzielny. O, już stoi. Jeszcze przed zjazdem na Kalwarię. Fajnie. Myślałem, że do zjazdu chociaż dolecę. Do zjazdu kilometr trzysta. Ja pierdziu. Co tu się dzisiaj dzieje? Oj, słabo będzie widać. Ajajajajaj. Spróbuję trochę rozjaśnić w renderze, żeby zobaczyć. Jak w tej reklamie Coca-Coli, co te ciężarówki tak jadą. <laughs> No, parę kilometrów jest uwalone. Ktoś mnie pytał o ten odcinek tutaj Alitusa. On wcześniej był remontowany. Czy można tędy jeździć? Mianowicie stoi tutaj zakaz dla ciężarowych. Nie ma żadnej tonażówki, jest tylko ogólnie znak zakazu. Ale tutaj wszyscy jeżdżą. Między innymi ja tędy jeżdżę, bo nie objeżdżam Alitusa. Tak bez sensu, tutaj tylko prosta droga w sumie prowadzi przez Alitus do Wilna. I tak, no ja tam tym zakazem się nie przejmuję, jakoś tyle razy przejeżdżałem, nic tam nigdy nie było. No wszystko jest do czasu na pewno, ale póki ten czas nie nastał, że ktoś się do mnie przypierdoli, to normalnie się tędy jeździ. I większość tędy jeździ, no, no bo tak naprawdę ten zakaz tutaj to nie wiem po co jest postawiony, tym bardziej ja mam na sobie trzy i pół tony, więc czego ten zakaz dotyczy, to tak naprawdę tego nie wiem, bo nie ma tonażówki, nie ma żadnego wiaduktu. Po prostu jak został wylany ten nowy odcinek drogi, to automatycznie powstał tutaj zakaz. No. Pewnie zarząd dróg go postawił, ale to policja, inspekcja. Nawet raz tutaj jechałem za policją ostatnio, jak wracałem, jak meble ładowałem w Wilnie do Ociąża, więc jechałem za policją praktycznie przez cały Alitus i nawet nie zwrócili na mnie uwagi, że jadę. Zawsze można jakąś wymówkę pierdyknąć, że na rozładunek. <laughs> Czy coś. Albo że pierwszy raz się jedzie. Będzie zjeżdżał pół godziny teraz.
O jest. No. Jeszcze to płytę dzisiaj mam ładować, a deszcz pada. Dobrze, jakoś nie tam mocno, może, może przejdzie, może przejdzie. No to tak trzy godzinki zanim dotrę na załadunek, więc może, może przestanie. Chociaż niekoniecznie. No już tutaj się wylatuje na Wilno praktycznie. Już jakiś błąd kolejny. Awaria E B A, antyzderzeniówki. Awaria czujnika radaru. Ha. Ha. Ogólnie rozładowany yy, jestem. I będę jechał ładować płytkę. A jak tu wygląda droga do Grygiszek? Zaraz zobaczymy. Na wszystko jest czas. No tam lekko coś tutaj. Dobrze. dwadzieścia minut i będziemy na płycie. jedenasta dwanaście. Kurde, o której oni przerwę mają? jedenasta trzydzieści? Kurde, no to ja lecę. Lecę, bo nie ma czasu. Bo tak to będę jeszcze stał na przerwie u nich. A tego ja nie chcę. Więc lecimy. Uuu, tutaj rozładunek naprawdę szybko. Zajęło mi to dosłownie, yy, nie wiem, nawet pauza mi nie wyszła, piętnastka wyszła. No to poniżej czterdziestu pięciu minut na pewno, bo nie zwróciłem uwagi dokładnie ile. O, najlepiej. Nie zwróciłem dokładnie ile zajęło im to, ale no cała pauza nie wyszła. Więc rura i ogień na tłoki. Kurde, jest zimno normalnie, dziesięć stopni niby. Wyszedłem w samej bluzie, to zaczęło telepać. Webasto wyłączyć, proszę. No, także pogoda, no niestety jest jaka jest. W tej mrzawce będę ładował niestety płytę. Ale pocieszam się tym faktem, że jutro nie będę musiał nic ładować, nie będę musiał nic rozładowywać. Tylko wsiądę i na środę sobie dojadę. Oj, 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 gdzie to się jest się?
Przerwa od jedenastej trzydzieści do dwunastej piętnaście. Kurwa, jest jedenasta dwadzieścia. czterdzieści pięć minut będę stał. Nie śmierdzi. Taki wysikać się można. Aczkolwiek dwójeczki bym nie robił tutaj. Aczkolwiek jakby się zachciało i nie było wyjścia, to trzeba by było. Co tam jest? Uuu. Hu, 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 hu. A co to? Nic tu nie ma. To chyba do segregacji baterii. Jakiś. Kurde no, będę musiał czekać teraz. No nic. Od jedenastej trzydzieści do dwunastej piętnaście przerwa. Dobrze, linkę sobie zwinę. I deski pościągam. Ktoś pomyśli, że konia walę. Może to śmieszne, że w czapce chodzę, w kurtce. Jakieś sześć stopni. Już nie ma się osiemnastu lat.
Już ta odporność nie jest taka. Uprzedzając pytania, dlaczego jestem w czapce. Zimno jest. No, sześć stopni. To nie jest ciepło. A że mają przerwę, to sobie przygotuję. Pościągałem deski. Wyjmę pasy, wyjmę kątowniki, rozepnę plandekę i w sumie przerwa się kończy u nich o dwunastej piętnaście. Może szybciej skończą, bo wiem, że szybciej poszli na przerwę niż powinni pójść, więc może szybciej wyjdą z tej przerwy, no zobaczymy. Ale fajnie, bo będę miał sobie wszystko przygotowane. Bez żadnego pośpiechu. Ale jaja. Normalnie teraz. Takie jajca są, że nie ma tej baby co zawsze. I teraz wyszła jakaś młoda, która ani po angielsku, ani po polsku, tylko po litewsku. I to nie tak, że ona wyjdzie do ciebie, tylko trzeba dzwonić. Tylko trzeba dzwonić na numer telefonu i ona wysyła es em es-a dla wózkowego z numerem stanowiska, na które trzeba stanąć. I taka kolejka się zrobiła w te pół godziny, co czekałem, że masakra. Wózkowy sam załamany chodzi, tak tylko pokazuje. No, więc jest godzina jedenasta dwadzieścia siedem. dwadzieścia minut baba się zastanawiała, o co tu chodzi.
А пола дорога есть, влево, влево, там направо.
A,
Ну, ничего,
a, dobra.
Chwila. Zaufam mu. Wlewa i wlewa. A bez kitu się wyjeżdża. Ale jaja, nie trzeba. Aha. Kurde, nie wiedziałem, no. Przyjechałem o jedenastej dwadzieścia litewskiego czasu. Dwie godziny. Gdzie zawsze mi tu schodziło z ich przerwą godzina dwadzieścia. Coś około dwunastej jutro wyjadę, bo mam dostawę na środę, a jakoś tam nie muszę się zbytnio śpieszyć na te Kępno, żeby siedzieć w ciężarówce, więc będę wolał sobie posiedzieć w domu rano, zjeść śniadanie, niż wieczorem siedzieć w budzie, no po prostu. Żeby było jeszcze cieplej, może inaczej by to wszystko wyglądało, ale na tą chwilę plan jest taki, że jutro wyjeżdżam, w środę dostawa i zobaczymy, co tam po drodze jeszcze dzisiaj się wydarzy. Papiery trzeba pokazać. Blok rysunkowy mu, by mu się pokazało, to i tak by... A, dobra, dobra, dobra. A człowiek już planował, że czternasta zjedzie. Po syna do zerówki pójdzie. A tu klops. Nie wypał. Czasem i tak bywa, no niestety. Muszę też trochę inaczej do tego wszystkiego podchodzić, bo podchodzę na takim... Podchodzę z takim nastawieniem, że kurde, godzina już. Godzinę mógłbym być szybciej w domu, a nie jestem. Kurde. Muszę zmienić te zachowanie. Bo człowiek tylko zgłupieje. No. Jadymy, zobaczymy, co po drodze się wydarzy.
No. Mariampol. Nie wiem, czy jest sens myć to auto. Patrząc, co tutaj się wyprawia. Zobaczcie, ile tu jest błota. Nie wiem, czy jest w ogóle zajeżdżać na myjnię, bo jeden wyjazd na Litwę i z powrotem czarne auto. Kurwa, co im tam jest? No, więc nie wiem, kurde, by przydało się umyć ten samochód. Ale z drugiej strony szkoda, bo w czwartek będę tutaj z powrotem. I znowu będzie uwalone, no. Ajajaj, Litwa, Litwa, Litwa. I co, chyba będę kończył na dzisiaj ten odcinek. Bo nie wiem już, co ja mam dla was powiedzieć. Co miałem, to powiedziałem. <coughs> Dziękuję. Na zdrowie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.